Proszę cię, proszę cię.
Olga, proszę cię, no.
Proszę cię, załóż to szybko, proszę.
Szybko. Szybko.
Ale ja nie mam takich jąder.
Szybko! Zakładaj, szybko!
Proszę cię.
Szalikiem!
No proszę cię, bo mi się zaraz aparat rozładuje, szybko.
Zakładaj to!
Nic z tego nie będzie, coś czuję.
Załóż, no proszę, kurwa.
Nie, Olga, Olga, ty, Olga.
Ty masz przynajmniej rękawiczki, a nie.
Olga, proszę cię, masz rękawiczki, załóż.
Kurwa, Maciej, cieszę się, że jestem pijana.
Szybko.
Załóż to, błagam cię.
Ciężko.
Ale to będzie problem.
Hej, czy któraś ta torebek jest wasza?
No Olga, błagam cię, szybko.
A co robiliście?
Zakładaj te majty, no!
Olga.
Ej, kurde, Kasper przyniósł, bo prosiłem właśnie i wszystkie po kolei przyniósł.
Czekaj, ja to tak.
Zależy, to idzie lepiej.
Ej, weź zamknij drzwi.
O tak.
Ej, włóż tę skarpetkę albo co?
Zamknij, bo zimno. Ja jestem.
Jakie wielkie.
O kurwa, zajebiście.
A kurwa, jak można tak?
Ja! Ja!
A to się stoi.
A, no nie, no przecież to ja.
Ale on jest taki uwypuklony, wiecie.
Nie masz tu spodni za bardzo.
Ojej, ja.
No nie mam niestety, no ale Iga podobno mówiła, że coś tam nie wie, co ma.
O Jezu.
To jest noszony normalnie.
A tam się zdziwi, jak obejrzy zdjęcie. Dobra, gdzieś tam.
To jest całe wszystko nagrane, nie?